Witamy w naszym cyklu Invest in Toruń. Jesteśmy na toruńskim Jarze, na terenach inwestycyjnych i dziś gościmy w firmie FART PRODUKT. Jest z nami pan Grzegorz Zubrzycki. Dzień dobry, panie Grzegorzu.
Witam Państwa serdecznie, witam Pana.
Jesteście tutaj od niedawna. Firma FART PRODUKT wybudowała ten obiekt w zasadzie w tym roku, prawda? Kiedy zaczęliście tę budowę?
Budowę zaczęliśmy w zeszłym roku w końcówce, a oddana została do użytku w tym roku w czerwcu.
I to nie koniec, bo okazuje się, że firma FART PRODUKT planuje tutaj wybudować jeszcze parę obiektów. Można powiedzieć, że to 1/3 waszej inwestycji.
Dokładnie tak. Cała inwestycja była przewidziana w trzech etapach. Pierwszą zakończyliśmy, to jest hala produkcyjno-magazynowa o powierzchni 2000 metrów, a docelowo będzie ponad 5000 metrów razem z biurowcem.
No dobrze, to porozmawiajmy w takim razie o pieniądzach, o tym, ile to kosztowało.
Ta hala kosztowała nas 5 milionów złotych, docelowo chcemy wydać 20 milionów złotych na całą inwestycję.
Coś niesamowitego, ale to pewnie też będzie oznaczało, że więcej ludzi znajdzie tutaj pracę, prawda?
Docelowo na tą halę przewidujemy 15, a na cały obiekt 40 osób.
Panie Grzegorzu, jak już jesteśmy u was, to przypomnijmy, czym się zajmuje firma FART PRODUKT i jak zaczynała, bo te początki tej firmy tu w Toruniu, bo to jest bardzo toruńska firma, to 1994 rok, teraz obchodzicie 25-lecie.
Od samego początku zajmujemy się produkcją osłon okiennych. Na tej hali nowej produkujemy bramy garażowe. Od dłuższego czasu borykaliśmy się z miejscem produkcyjno-magazynowym. Udało się kupić teren od miasta.
Czy to była korzystna cena dla takiej firmy tu z Torunia jak wasza i czy mieliście w związku z tym, że tak długo jesteście w Toruniu, może trochę lepsze ceny od innych?
Znaczy, czy były lepsze, to nie wiem, na pewno była cena korzystna. Miejsce jest dla nas dogodne, jeśli chodzi o dojazd choćby naszych pracowników, czy dojazd naszych kontrahentów, żeby dowieźć nam materiały potrzebne do produkcji. No, my jesteśmy bardzo zadowoleni z tej lokalizacji i z ceny, jaką nam miasto zaproponowało.
A czy są, panie Grzegorzu, takie produkty, którymi firma FART PRODUKT może się szczycić?
Produkty w sprzedaży to są oczywiście rolety zewnętrzne na nowoczesne budynki, żaluzje wewnętrzne, to są roletki materiałowe, to są moskitiery, czyli siatki przeciw owadom, no i oczywiście bramy garażowe, czyli to, co robimy tutaj na tej hali. Co jest bardzo ważne, że praktycznie większość naszych produktów można obsługiwać silnikami bardzo nowoczesnymi, które są sterowane smartfonami i komputerami.
Firma FART PRODUKT od 1994 roku, już 25 lat w Toruniu, teraz na terenach inwestycyjnych, tu na toruńskim Jarze, rozbudowuje się. To jest dopiero początek, ten piękny budynek, w którym jesteśmy, a będzie tego jeszcze więcej, ponad 20 milionów.
Ponad 20 milionów dokładnie.
Kolejne dobrze zainwestowane pieniądze. Dziękuję, panie Grzegorzu.
Dziękuję również.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego cyklu Invest in Toruń.